I wiedzec na zjezdze Kaszëbów ni mògło zafelac téż gòspòdôrza tegò placu, prezydenta Gardu Sopotu Wacka Jacka Karnowsczégò. Panie prezydencie, pięknie pan mówił o tym, że Sopot jest kaszubski. Też w naszym dodatku do Pomeranii czytaliśmy piękne słowa. Rzeczywiście ten Sopot taki kaszubski jest, czy trochę tak na wyrost, trochę dopiero się o to staramy?
Nie no, powiedzmy sobie uczciwie, że sól tej ziemi, e, tutaj Sopotu, to są rybacy. Ci rybacy zawsze byli Kaszubami e, i od tego w Sopocie wszystko się zaczęło. Potem trochę najechali goście z Gdańska, e, potworzyli swoje letniska. Potem jeszcze przyjechali Francuzi, ale zawsze ci najważniejsi to byli Kaszubi, którzy chodzili na pielgrzymki do katedry w Oliwie. No i też to odświeżył Majkowski, który tutaj założył Muzeum Kaszubskie pierwsze na Monte Cassino nieopodal, które się teraz przeniosło właściwie do Wejherowa. No i muszę powiedzieć, że tak jak moja rodzina pochodzi z Tucholi, z Brus, z Chojnic, tak ten tygiel się jednak wymieszał w Sopocie. Jest to część jak gdyby aglomeracji trójmiejskiej. Trudno w takim mieście utrzymać regionalizm, ale trzeba sięgać do historii, to jest najważniejsze.
No dzisiaj ludzie, mieszkańcy Sopotu byli zachwyceni tym barwnym przemarszem. Chyba takiej promocji, promocji kaszubszczyzny to w Sopocie od czasu Majkowskiego chyba nie było.
No pewnie nie, ale jest tutaj też prężny oddział Zrzeszenia Kaszubskiego i muszę powiedzieć, że te barwy odpowiadają barwom Trefla Sopot, czyli te żółto-czarne wstęgi, które wiszą nad Monte Cassino, to są wstęgi Trefla Sopot i myślę, że ten trefl, który rozlewa się na całe Pomorze, tak jak Kaszubi się rozlewają, to jest takie ważne nawiązanie do regionalizmu, do sportowego, kulturalnego regionalizmu. To jest bardzo ważne, żebyśmy pamiętali, skąd pochodzimy, skąd się wzięliśmy.
Panie prezydencie, pańskie nazwisko Karnowski zobowiązuje to rzeczywiście na, na Kaszubach. Nie, nie, nie byle kto takie nazwisko może nosić. Czuje się pan zobowiązany do większej działalności na rzecz Kaszubszczyzny przez to, że jest pan z tego właśnie rodu?
No, udało mi się z Kubą Goskiem i z innymi osobami założyć oddział Zrzeszenia tutaj w Sopocie. Nigdy przed y, tym działaniem w Zrzeszeniu Kaszubsko-Pomorskim nie uciekałem, choć oczywiście moje pole działalności główne to jest Sopot, to jest praca na rzecz tego miasta, ale powiedzmy sobie uczciwie, że rzeczywiście odkrywanie tej tożsamości Jana Karnowskiego, przepięknej postaci, naprawdę przepięknej postaci, jest niezmiernie także dla mnie ważne.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.